Ludzkie serce jest wielkości pięści, mózg dwóch zaciśniętych pięści. Kiedy słuchasz muzyki, bicie serca synchronizuje się z jej rytmem. Nie da się połykać i oddychać w tym samym czasie, <laughs> wiem co mówię. Twój mózg ma tyle komórek nerwowych, ile gwiazd znajduje się w naszej galaktyce, czyli około stu miliardów. Rano mierzysz o centymetr więcej niż wieczorem. Podziękowania proszę kierować do grawitacji. Z tego samego powodu astronauci rosną podczas kosmicznych misji w stanie nieważkości, średnio o trzy procent. Przeciętny człowiek wdycha i wydycha ponad jedenaście tysięcy litrów powietrza dziennie. Można by nadmuchać tysiąc balonów na imprezę. Naczyń krwionośnych w ciele jednej osoby starczyłoby do dwuipółkrotnego owinięcia Ziemi. Człowiek przesypia cztery miesiące w ciągu roku, a w życiu dwadzieścia sześć lat, z czego jedynie sześć przeżywając marzenia senne. Zapominamy aż pięćdziesiąt procent naszych snów w przeciągu pięciu minut od przebudzenia. dziesięć minut później to już dziewięćdziesiąt procent. Uwaga, zła wiadomość. Nos i uszy to jedyne części ciała, które nigdy nie przestają rosnąć. Ludzki mózg generuje wystarczająco dużo prądu, by zasilić niewielką żarówkę. Gdyby oczy były aparatem cyfrowym, miałby on rozdzielczość pięciuset siedemdziesięciu sześciu megapikseli. Nasz umysł może przechowywać ekwiwalent dwóch i pół miliona gigabajtów. To trzy miliony godzin twojego ulubionego serialu. W każdej komórce ciała zapisane jest półtora gigabajta informacji. Biorąc pod uwagę, że mamy po sto bilionów komórek, każdy z nas to właściwie potężny mobilny komputer. Mózg ochładza się, gdy ziewasz, natomiast uszy pracują nawet podczas snu, z tym, że mózg ignoruje docierające informacje. Szerokość wyciągniętych ramion równa się wzrostowi danego człowieka. Szkielet odnawia się co dziesięć lat. Codziennie tracisz około stu włosów. To całkowicie normalne. Ludzie są jedynymi stworzeniami, które potrafią przez dłuższy czas spać na plecach. Misie koala, tak jak my, mają unikalne odciski palców. Zostawiamy też niepowtarzalne ślady języka. Lepiej jednak nie lizać skanera. Naukowcy z Uniwersytetu Pittsburghskiego odkryli, że osoby o niebieskich i zielonych oczach mają wyższy próg bólu niż osoby ciemnookie. Z drugiej strony jaśniejsze oczy są wrażliwsze na światło. Mikroorganizmów żyjących w ludzkim ciele jest dziesięć razy więcej niż znajduje się w nim komórek. Łącznie wszystkie bakterie w twoim ciele ważą jeden i osiem dziesiątych kilograma. Najszybciej rośnie paznokieć palca środkowego, najwolniej kciuka.
Blondynki mają więcej włosów niż brunetki i rude. Twoja zdolność rozróżniania smrodków, o, przepraszam, rozróżniania zapachów zanika podczas snu. Moja zdolność do bezustannego mówienia zanika rzadko. W ludzkim ciele jest dość żelaza na siedmiocentymetrowy gwóźdź. Bez małego palca twoja ręka byłaby o połowę słabsza. Nie wnikajmy, jak do tego doszło. Ała. Ludzie nie trawią trawy. Krowy za to jak najbardziej, ponieważ mają cztery żołądki. Umysł procesuje siedemdziesiąt tysięcy myśli dziennie. Męska broda w ciągu całego życia osiąga sumaryczną długość dwunastu metrów. Tyle mierzy słup telefoniczny. Przepompowanie pięciu litrów krwi przez cały układ krwionośny zajmuje jedynie minutę. Przeciętny człowiek pokonuje w życiu dystans równy trzem obwodom Ziemi. Mamy od dwustu pięćdziesięciu do tysiąca włosów w każdej brwi. Brwi cechuje także indywidualna żywotność. W ciągu czterech miesięcy tracimy wszystkie włosy, a w ich miejsce pojawiają się nowe. Całe szczęście. Jedynym narządem, który nie rośnie, są oczy. Ludzkie ciało świeci w ciemności. Światło jest jednak na tyle słabe, że go nie widać. dziewięćdziesiąt dziewięć procent wapnia w organizmie znajduje się w zębach i kościach. Oko człowieka rozróżnia do dziesięciu milionów kolorów. Większość ludzi spędza cztery miesiące życia czekając na światłach. Co za strata czasu. Mięśnie w tęczówce na przemian kurczą się i rozszerzają, kontrolując wielkość źrenicy. Źrenice powiększają się, gdy patrzysz na kogoś, kto ci się podoba. Łączna powierzchnia twojej skóry wynosi dwa metry kwadratowe. Najgrubsza jej część znajduje się na podeszwach stóp, najcieńsza na powiekach. Kiedy się rumienisz, czerwieni się także twój żołądek. Jedyną częścią ciała, która nie jest w stanie sama dojść do siebie, są zęby. Mimika twarzy obejmuje nawet siedem tysięcy różnych min, jak ta, czy ta, albo nawet ta. Najcięższym narządem ludzkiego ciała jest skóra, waży około dziewięć kilo. Nie da się psikać z otwartymi oczami, ani oddychać, gdy mruczysz. Takie są zasady gry. Wypustki na języku to nie kubki smakowe, tylko brodawki. A nie wszystkie brodawki są wyposażone w kubki smakowe. Jeśli rzeczywiście są, w jednej brodawce mieści się od jednego do pięciu kubków. Kości w trzydziestu procentach składają się z wody, natomiast atomy w twoim ciele w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to pusta przestrzeń, a jednak po obiedzie czujesz, że żołądek jest pełny. Dziwne, prawda? Mózg rośnie przez pierwsze osiemnaście lat życia, a po czterdziestce kurczy się o pięć procent co każde dziesięć lat. To wiele tłumaczy.
Żołądek ma zazwyczaj pojemność jednego litra, ale może się rozciągnąć do objętości aż czterech litrów. dziesięć procent czasu w ciągu dnia spędzasz z zamkniętymi oczami. Tak działa mruganie. Mięśnie poruszające twoimi palcami znajdują się w przedramionach. Co ciekawe, stopa ma taką samą długość właśnie jak twoje przedramię. Identycznie wygląda stosunek długości kciuka do nosa. Przy odpowiednim treningu da się utrzymać całą masę ciała na jednym palcu. Paznokcie u dłoni rosną trzy razy szybciej niż paznokcie u stóp. Płuca nie są jednakowe. Prawe ma trzy płaty, a lewe dwa. Włosy rosną szybciej, gdy śpisz. Tylko szpik kostny wzrasta szybciej niż włosy. Szkliwo to najtwardsza tkanka w ludzkim ciele. Kości są czterokrotnie mocniejsze niż beton. Przeciętny człowiek wypija w życiu wystarczająco dużo wody, by napełnić sto pięćdziesiąt jacuzzi. Każdy z nas ma własny, unikalny zapach. Okej, tego tematu nie będę rozwijał. Do sześćdziesiątego roku życia tracimy połowę kubków smakowych. W ciągu pół godziny ciało uwalnia odpowiednią ilość ciepła, żeby zagotować dwa litry wody. Mózg zużywa dwadzieścia procent mocy generowanej przez organizm. Ciało potrzebuje więcej energii, by ochłodzić się w lecie, niż by rozgrzać się zimą. Ludzie są w stanie wytrzymać znacznie dłużej bez jedzenia niż bez snu. Kwasy żołądkowe mogą rozpuścić metal. Są tak silne, że żołądek musi wytwarzać nową powłokę ochronną co każde trzy cztery dni. Najgłośniejsze zarejestrowane chrapanie osiągnęło dziewięćdziesiąt trzy decybele. To więcej niż kosiarka. Myślę, że mogło niestety dobiegać z mojego domu. Pojedyncza cząsteczka D N A w jednej komórce mierzy dwa metry. Gdyby dało się rozwinąć całą nić D N A, sięgnęłaby ona do Plutona i z powrotem, przy czym Pluton stracił status planety. Zasada trójki mówi, że człowiek jest w stanie wytrzymać trzy minuty bez powietrza, trzy dni bez wody i trzy tygodnie bez jedzenia, ale nie zniesie trzech sekund bez internetu. Mózg wyrzuca informacje, żeby myśleć szybciej i chronić cię przed emocjonalnym przeładowaniem. W bezchmurną noc ludzkie oko potrafi dostrzec płomień świecący z pięćdziesięciu kilometrów. Ludzkie D N A jest w dziewięćdziesięciu sześciu procentach zbieżne z D N A szympansa, w dziewięćdziesięciu procentach z D N A kota, w siedemdziesięciu procentach z D N A ślimaka i pięćdziesięciu procentach z D N A banana. Imponujące!
W dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procent twoje D N A pokrywa się z D N A innego człowieka. Drukowana wersja twojego kodu genetycznego zajęłaby dwieście sześćdziesiąt tysięcy stron. To odpowiednik jakichś dwustu grubych książek. Pod względem mięśni język człowieka jest dokładnie taki jak trąba słonia albo macka ośmiornicy. A dotąd żyłem sobie w błogiej niewiedzy. Twoje paznokcie zbudowane są z tego samego materiału co róg nosorożca i kopyto konia. Nosorożec chyba nie jest zbyt zadowolony z tego powodu. Paznokcie chronią opuszki palców. Bez nich człowiek nie mógłby też niczego chwycić. Używasz dwustu mięśni, żeby wykonać jeden krok, pięćdziesięciu, gdy jesz pałeczkami i dwóch palców, żeby się nimi bawić. Słowo mięsień po łacinie oznacza również małą mysz. Według starożytnych Rzymian właśnie to przypominał im napięty biceps. Powierzchnia ludzkiego ciała pomieściłaby sto dziesięć tysięcy komarów naraz i wykarmiła piętnaście milionów tych owadów. Jacyś ochotnicy? Większość ludzi wypowiada sto dwadzieścia pięć słów na minutę. Mózg jest w stanie przetworzyć w tym czasie osiemset, a ja wyrzucam średnio sto osiemdziesiąt pięć słów na sześćdziesiąt sekund, w porywach do dwustu pięćdziesięciu, jak karabin. Skóra odnawia się całkowicie w ciągu dwudziestu siedmiu dni. Człowiek nie umie sam siebie połaskotać. Mózg zna zawczasu jego zamiary i kontroluje odruchy ciała. Ludzie jako jedyny gatunek mają dookoła ust obwódkę oddzielającą je od otaczającej skóry. Twoje usta są czerwone lub różowe z powodu całej masy naczyń włosowatych, które znajdują się tuż pod pokrywającą wargi cieniutką skórą. Uszy produkują więcej wosku, kiedy się boisz, czyli ja jestem chyba wiecznie przerażony. Informacja do mózgu i z mózgu jest przesyłana z prędkością czterystu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, szybciej niż strzała. Najmniejszy mięsień i najmniejsza kość znajdują się w ludzkim uchu. Twoja głowa waży tyle, co kubeł farby, cztery i pół kilograma. Ciekawe, z czego korzystam częściej. Twoje oczy oddychają. Dokładnie tak. Rogówka to jedyna część ciała pozbawiona dopływu krwi. Czerpie tlen bezpośrednio z powietrza. Rogówka rekina jest tak podobna do ludzkiej, że nadawałaby się do przeszczepu. Połowa kości w twoim ciele znajduje się w dłoniach i stopach. Jak to możliwe? I na koniec, płatki kukurydziane są wyposażone we więcej genów niż ludzie. Twoje śniadanie ma trzydzieści dwa tysiące genów, a ty zaledwie dwadzieścia tysięcy. Gdyby to były dżinsy, potrzeba by naprawdę wielkiej szafy. A teraz chyba włożę głowę do kubła z farbą. No to na razie.